Lekcja trzecia. Odszedł do kogoś, kto nie jest tobą. I co to robi z twoją psychiką? Jest taki moment w rozstaniu, który rozrywa bardziej niż samo odejście. Nie wtedy, gdy mówi to koniec, ale wtedy, gdy dowiadujesz się, że jest ktoś trzeci. Bo w tym momencie nie przeżywasz już tylko straty. Przeżywasz upokorzenie. I nagle twoja relacja przestaje być historią o miłości. Zaczyna być historią o przegranej. I wtedy psychika zaczyna robić coś bardzo brutalnego. Brutalnego niestety wobec ciebie. Zrozum. Umysł po rozstaniu uruchamia tryb porównawczy. I to porównywanie nie jest wyborem, jest odruchem obronnym. Twój mózg próbuje zrozumieć stratę, więc zadaje pytanie. Dlaczego on, a nie ja? Dlaczego ona? Co ona ma, czego ja nie mam? Problem polega na tym, że to pytanie zakłada fałszywą tezę, że relacje działają jak ranking, jakby istniała obiektywna skala wartości ludzi. Jakby ktoś dostał wyższy wynik, a ty niższy. A to jest nieprawda. Ale to bardzo kusząca narracja, bo daje pozorną logikę cierpieniu. Porozmawiajmy o wstydzie. O tym najcichszym i najbardziej toksycznym efektu odejścia. Smutek mówi: straciłam kogoś. A wstyd mówi: straciłem, bo byłem niewystarczający. I to jest zasadnicza różnica, bo wstyd nie dotyczy zachowania, dotyczy tożsamości. To nie jest nie udało się, tylko ze mną jest coś nie tak. Odejście do kogoś innego bardzo często aktywuje pierwotny wstyd. Ten sam, który pojawia się u dzieci, gdy czują się niewidziane lub niewybrane. Dlatego to tak boli. Bo ten wstyd dotyka miejsc starszych niż ta relacja. No i teraz mm, pewnie zastanawiasz się, dlaczego idealizujesz tę trzecią osobę. Przecież jej nie znasz. Nie wiesz, jaka jest w relacji. Nie wiesz, jaką cenę za to zapłaci. A mimo to w twojej głowie staje się ta osoba ładniejsza, spokojniejsza, bardziej kobieca, bardziej męski. A może jest lepszym partnerem? A to nie jest prawda. To jest projekcja twojego zranienia. Bo psychika w kryzysie potrzebuje prostego wytłumaczenia. Ona jest lepsza, dlatego mnie zostawił.
Bo to też jest łatwiejsze niż uznanie, że ludzie odchodzą z powodów nie do końca uświadomionych. Albo że wybory relacyjne często są chaotyczne, że czyjeś decyzje nie są miarą twojej wartości. I idealizacja trzeciej osoby to po prostu sposób, żeby nie czuć chaosu. Uwaga, to całe odrzucenie i wybór innej osoby to nie jest konkurencja, tylko zderzenie schematów. Bo wiesz, ludzie nie wybierają partnerów według jakości. Wybierają według dopasowania do własnych deficytów i lęków. Czasem też mm, może wybierają kogoś, kto mniej wymaga, kogoś, przy kim nie trzeba dorosnąć, może kogoś, kto potwierdza stare schematy. A to, że ktoś wybrał inną osobę, wcale nie oznacza, że ona jest lepsza. Może po prostu oznacza, że lepiej pasuje do aktualnego poziomu jego niegotowości. To bardzo bolesne, bo odbiera sens twojemu cierpieniu. Ale to bliżej prawdy niż narracja o przegranej, prawda? Posłuchaj. Porównania niszczą twoją psychikę od środka. I każde porównanie obniża poczucie własnej wartości, wzmacnia twój wstyd, przedłuża też tą żałobę i utrzymuje mentalny kontakt z relacją. Bo za każdym razem, gdy myślisz o niej, o nim, twój mózg wraca do więzi. I to jest katastrofa dla ciebie. To jest nic innego jak forma autoagresji psychicznej. I to nie dzieje się dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że twój system przywiązania jest nadal aktywny. Wiesz, co się zmienia, kiedy przestajesz się porównywać? Nie stajesz się obojętny, stajesz się oddzielny. I kiedy zrozumiesz, że porównanie trzyma cię w trójkącie, ty, on, ona, to oddzielenie wyprowadza cię z tej struktury. Dopiero wtedy zaczynasz widzieć prawdę, że to nie była twoja konkurencja. To było rozminięcie się w gotowości do relacji. I to też nie jest twoja porażka. To jest fakt. I taka puenta na koniec tej lekcji. Przyjmij. Nie mierz swojej wartości cudzym wyborem, bo cudzy wybór mówi najwięcej o nim, a najmniej o tobie. Nie tęsknisz za nim, Za nią. Tęsknisz za tą wersją siebie, którą przy nim byłaś, którą przy niej byłeś. I wiesz, dlaczego odrzucenie jest tak dewastujące? Bo nie tracisz tylko drugiego człowieka. Tracisz tę wersję siebie, która istniała tylko w tej relacji. Tę wersję, która czuła się ważna, kochana, bezpieczna. Ten ty umarł w momencie, gdy usłyszałeś nie. I to jest prawdziwa żałoba. Możesz udawać, że czas leczy rany, albo możesz wejść w proces, który nazywam trzeźwieniem. W moim nowym kursie rozbieram na czynniki pierwsze właśnie to pęknięcie. Nie po to, żebyś poczuł się lepiej w pięć minut, ale być może po to, żebyś zbudował fundament, którego nikt ci już nie zabierze. Bo odrzucenie nie nadaje sensu życiu, ale zmusza do sprawdzenia, na czym ten sens do tej pory budowałeś. Gotowy naprawdę? Dołącz do moich siedmiu nieostrych lekcji. Spróbuj odpowiedzieć sobie na pytanie razem ze mną, dlaczego nie możesz przestać kochać. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem.